Mamy drugi dzień, tak będzie to się zaczynał drugi dzień. Czyli pierwszy samolot. A co? Mnie zostaw w spokoju, Danka w domu.
Danka przyleci, pomału.
No.
Nie ma sensu składać.
Jest szybka przesiadka, nawet jeszcze mamy 5 minut. O, już otwierają. 25 minut mieliśmy, żeby dobiec tutaj we Frankfurcie na drugi koniec lotniska, tak de facto. Więc było wesoło. Biegliśmy. Darek trochę później wyszedł, bo siedzieli na końcu samolotu, więc zanim wyszli, to trochę potrwało. To co, wsiadamy do większej Lufthansy. Lecimy teraz do Etiopii. I w Etiopii jeszcze jedna przesiadka i dopiero wtedy do Tanzanii. Jadę bez synka, ale obok mnie trójka małych dzieci. <laughs> To jest klon. Jest, jest okej. One moment, please.
No, super. No bo cieplutko jest.
To jesteśmy. Wszyscy dolecieli. Jest Rysiu? Jest, wszyscy są. Jesteśmy w Kenii. Tanio jak barszcz. 8 zł za minutę. Przesiadka, godzinę czasu mamy. Godzinę czasu mamy, nie? No. Czyli tak super fajnie. Ciach, przesiądziemy się do następnego samolociku. I już potem tylko jakieś 2 godzinki i jesteśmy w Tanzanii, a potem to Hello Africa. Jak piździ. Zimno jest. Za mną. <laughs> Na grzyby. <laughs> Tak. O, także na plaży się położymy, jakoś do rana przetrzymamy. O. Basio, wróć do grupy, tak? Nie oddalaj się, dziewczynko, tak? No. Także kończy się drugi tak naprawdę dzień, w sumie pierwszy. No taki było, żeśmy, no dobra, nieistotne. Tak zmontowałem dzisiaj jako dzień drugi. Za chwilę wsiadamy do samolotu, to już jest 2 godziny na plusie, czyli jest 23. To jest ostatnia przesiadka. Znaczy samolotowa, bo potem jeszcze musimy zorganizować jakiś wyjazd jakimś taksówką albo cholera wie czym, czymś tam zorganizujemy. Ech, także od jutra już filmiki z Tanzanii, teraz Kenia. Za 15 minut mamy odlot z Kenii. Pa, pa! Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji. Jeśli was rzeczywiście to interesuje. Przepraszam.